Jeszcze raz serdecznie zapraszamy Kamila z ekipą.
Na okazję naszego spotkania tutaj przygotowaliśmy takie małe upominki dla zespołu. Chcieliśmy jeszcze raz serdecznie podziękować za wspaniały koncert. Było nam naprawdę bardzo miło i myślę, że zapraszamy na kolejny.
Moi kochani, na razie kufle są puste. Co się potem stanie, to się okaże. Jeszcze raz wielkie dzięki! Kamil Bednarek i zespół!
To my obiecujemy, że dzisiaj się te kufle przydadzą. <laughs> Słuchajcie, miłej zabawy, załoga, do zobaczenia, pa!
Moi kochani, mieliśmy konkursy tutaj na strefie. Jednym z nich było promowanie strefy kibica w internecie, czyli na fejsie. Wygrała Ania Szulc. Serdecznie zapraszamy na scenę. Moi kochani, za promowanie strefy kibica nagrodę wręczy gwiazda dzisiejszego wieczoru. Gwiazda! Kamil Bednarek.
Nigdy nie wręczałem nagrody, więc dzisiaj to będzie debiut, słuchajcie. Wybaczcie mi, jeżeli zrobię coś nie tak, ale chyba to się robi tak właśnie. Gratuluję. Wszystkiego dobrego. Gratuluję. Może chcesz coś powiedzieć?
Dzięki bardzo. W ogóle pozdrawiam Mateusza, gdzieś tam stoi. I dzięki tym, którzy na mnie głosowali.
Chyba się udało, dobra, <laughs> dziękuję. Ja już nie zajmuję waszego czasu, słuchajcie, bawcie się dobrze, wykorzystajcie ten wieczór. Do zobaczenia, pa pa.
Moi kochani, jeszcze raz podziękujemy Kamilowi i zespołowi. Ja serdecznie zapraszam na scenę tutaj osobę, która jest odpowiedzialna za to wszystko, co tutaj się działo. Za całą strefę kibica serdecznie zapraszam pana Michała.
Pozwolicie Państwo, że podziękuję w imieniu nas wszystkich, kibiców i tych, którzy przyszli na koncert, panu Michałowi Orzeszek, bo dzięki jego zaangażowaniu, to jest jego praca. Mam dla niego podziękowanie od wszystkich Państwa, od mieszkańców gminy, ale nie tylko, od kibiców Polski, reprezentacji Polski. Szkoda, że tak krótko grali. Dla pana Michała za to, że tą strefę zorganizował. Myślę, że nie ostatnią, a na pamiątkę dostanie 90 lat historii reprezentacji Polski w piłce nożnej. Myślę, że w przyszłości ta historia będzie pisana złotymi zgłoskami. Panie Michale, bardzo dziękuję za wszystko, za strefę. I proszę Państwa, duże brawa dla pana Michała.
Natomiast ja ze swej strony, panie wójcie, pamiętam, o czym rozmawialiśmy przy jednym z pierwszych naszych spotkań. Pan wójt powiedział, że strefy nie będzie, jeśli nie będzie dla niego kufla lub prawdziwego dzbanu do piwa, więc w tej chwili wręczam, przekazuję na ręce wójta pamiątkowy Euro 2012 dzban naszego głównego sponsora firmy Carlsberg.